Tu Ryszard Rembiszewski. Znajdź proszę chwilę i obejrzyj ten film.
Witaj, nieznajomy. Jakie jest twoje marzenie? Willa z basenem, samochód elektryczny, dobrze płatna praca, kilka drogich zegarków, sukienka i szpilki od znanego projektanta. A może kilogram złotej biżuterii? Znam kobietę o imieniu Kasia, która zamieniłaby te wszystkie rzeczy bez mrugnięcia okiem na jedną, o której marzy. To coś to jest dalsze szczęśliwe życie. Ona marzy o tym, by żyć, by spojrzeć w oczy osobie, którą kocha, by przytulić przyjaciela, by śmiać się do łez, gdy opowiesz jej śmieszny dowcip. Chce rzucić śnieżką, chlapać się wodą z jeziora, smakować obiad, który kończy jak zwykle popołudniowe ciasto. Taki zwykły kawałek pysznego ciasta, jak ten, który pamiętasz z domu, robiony przez mamę lub babcię. Jest tylko jeden kłopot. Musi wyzdrowieć. Musi mieć siłę na te wszystkie wspaniałe rzeczy, które dla niej są najcenniejsze. Możemy wspólnie spróbować wyrzucić z Kasi chorobę. Potrzebujemy was wszystkich, bo tylko razem damy radę. To jeszcze raz zapytam. Jakie jest twoje marzenie?
Pomóżmy Kasi wrócić do zdrowia. Razem możemy więcej.